Zagadka. Jakie największe wyzwanie stoi przed Tobą przed Black Friday, zwłaszcza jeśli prowadzisz mały lub średni sklep internetowy? Wymyślenie super promocji? Nie. Zadbanie o logistykę? Też nie. Najtrudniejsza jest walka o uwagę klienta, bo kiedy wszyscy krzyczą, nikt nie jest słyszany i Twój e-mail, nawet z trzydziestoprocentową zniżką, zniknie pośród setki innych maili z trzydziestoprocentową zniżką. Potrzebujesz kanału, który pozwoli Ci przebić się przez ten hałas. Podczas Black Friday w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przeciętny Polak dostał sto dwadzieścia siedem maili promocyjnych w ciągu jednego tygodnia. Zgadnij, ile z nich otworzył? osiem. A ile dostał S M S-ów? trzy. I otworzył wszystkie trzy. Widzisz już, gdzie jest szansa na wyróżnienie się w tym szaleństwie? Za chwilę pokażę Ci, jak wykorzystać S M S i WhatsApp, aby Twoje oferty specjalne nie zginęły w morzu ofert na Black Friday. S M S i WhatsApp to Twoja tajna broń. Dlaczego? Trzy powody. Po pierwsze, open rate S M S to dziewięćdziesiąt osiem procent. Po drugie, klienci dostają średnio dziesięć razy mniej S M S-ów niż maili. Mniejsza konkurencja o uwagę. Po trzecie, S M S i WhatsApp to kanały, które kojarzą się z czymś pilnym i istotnym. A teraz wiem, że prawdopodobnie masz obiekcje i myślisz, że ryzykowne jest wysyłać komunikat do całej bazy S M S-em albo poprzez WhatsApp. Wiem, ponieważ prawie wszyscy tak myślą, ale właśnie dlatego jest to tak łatwe pole do wyróżnienia się z tłumu. Poza tym nie oczekujemy od Ciebie, że będziesz wysyłał wszystko do wszystkich. Tutaj potrzebny będzie pomysł i precyzja. I podam Ci przykłady, jak to zrobić. Generalne zasady są takie. Wysyłasz tylko do tych, którzy wyrazili zgodę, tylko wtedy, kiedy masz dla nich realną wartość i tylko wtedy, kiedy timing jest idealny. Popatrz. Pierwszy scenariusz: wczesny dostęp dla V I P-ów. czterdzieści osiem godzin przed oficjalnym startem promocji na Black Friday wysyłasz do swoich najlepszych klientów S M S z takim komunikatem. Cześć Bartek, zanim zacznie się zakupowe szaleństwo, łap swój ekskluzywny dostęp do promocji. Tutaj link. Jakie są efekty? Klienci czują się docenieni. Ty zaczynasz większą sprzedaż, zanim zaczął się Black Friday, a open rate prawie sto procent. Drugi scenariusz: ratowanie porzuconych koszyków podczas Black Friday. Problem w tym, że standardowy mail zginie w natłoku innych maili. Ale jeżeli w ciągu godziny od pozostawienia produktu w koszyku klient otrzyma S M S z informacją: produkt, którego nie kupiłeś, szybko się wyprzedaje, dokończ transakcję, łap linka, to nie jest reklama, to jest pomoc w zakupach i zadziała lepiej niż e-mail. Trzeci scenariusz: ostatnia szansa. Godzinę przed końcem promocji na Black Friday wysyłasz do tych, którzy przeglądali, ale nie kupili, S M S z takim komunikatem. Twoje ulubione produkty za chwilę przestaną być dostępne w lepszej cenie. Promocja kończy się o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Kup teraz, dajesz linka. To FOMO w czystej postaci i na pewno zadziała.
Bonus tip dla tych, którzy chcą maksymalizować wyniki. Optymalizuj czas wysyłki. Najlepsze wyniki osiągniesz, wysyłając S M S-y w dni robocze między dziewiątą a dwudziestą, szczególnie w czwartki w okolicach czternastej, piątki między dwunastą a trzynastą. Jeśli musisz, możesz wysyłać wiadomość także w soboty w okolicach wieczora. Bonus tip numer dwa. Stosuj prostą zasadę tworzenia treści S M S-owych. Wartość, konkretna korzyść, wyrazistość, jasny przekaz. Wyzwól działanie, wyraźne C T A. Unikaj polskich znaków. Zwiększysz limit z siedemdziesięciu do stu sześćdziesięciu znaków. S M S i WhatsApp są jak wytrych do uwagi klienta i kiedy użyjesz ich mądrze, to otwierasz drzwi do większej sprzedaży. Podejście wielokanałowe zrobi Ci Black Friday. Przemyśl to, jest jeszcze czas, można to zrobić, zakładając konto edrone bez opłat w kilka minut. Zakładasz odrzutowe wrotki swoim ofertom specjalnym i robisz rekord na Black Friday. Powodzenia!